Ubrania, sprzęty kuchenne, a czasami nawet meble. To tylko niektóre rzeczy, które wyrzucamy podczas wiosennych porządków. A wiele z nich mogłoby się przydać potrzebującym. Co robimy z tymi rzeczami? Zapytaliśmy mieszkańców.
Które dobre są, to tam jest taka szafa koło śmietnika i tam się wrzuca.
Chodzi panu o kontener P C K.
E, tak, tak, tak. No dobre rzeczy, na przykład kurtka dobra jest, można, no to się tam wrzuca. Buty dobre są, e, <laughs> to się zapakowuje, też można wrzucić.
Dla znajomych, którym widzę, że są mniej zamożni i chętnie przyjmują.
Co pani robi z niepotrzebnymi rzeczami, ubraniami, meblami nawet?
Yy, rzucam do pojemników mhm. na odzież, ale ostatnio muszę pani powiedzieć, dowiedziałam się, że tutaj przy yy, mopsie jest taki punkt, gdzie można oddawać meble, można oddawać rzeczy osobiste i chyba zrezygnuję z tych punktów, które, z tych pojemników, gdzie się rzuca. Dowiedziałam się od znajomej, że firmy z tego korzystają, natomiast one nie trafiają tam, gdzie powinny trafić, czyli do osób potrzebujących i będę oddawała tutaj do tego punktu.
Tak, my oddajemy.
Mhm. A gdzie?
Po znajomych.
Szczerze mówiąc nie, jedynie to ubrania wyrzucamy do koszy tych specjalnie przystosowanych, a tak to nie.
Czyli reszta rzeczy po prostu na śmietnik.
Tak, <laughs> takie życie konsumpcyjne jest niestety teraz. Tak, na śmietnik wyrzucamy.
Czy pani w jakiś sposób e, pomaga potrzebującym, oddając te rzeczy do konkretnych miejsc?
Wie pani co, nie. Szczerze mówiąc nie. Dużo się słyszy o tym w radiu tak naprawdę i od znajomych, ale jeszcze nie robiłam tego. No zawsze jakoś tak brakuje czasu.
Często oddaję czy znajomym, czy, czy siostrze. Bardzo często korzysta.
A jakie rzeczy najczęściej pani oddaje właśnie znajomym czy też potrzebującym?
Czasami meble, które już mi nie pasują, nie są potrzebne, no głównie ubrania.
Postanowiliśmy sprawdzić, gdzie możemy oddać niepotrzebne nam rzeczy.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przez cały rok przyjmuje odzież, drobny sprzęt A G D, również mieszkańcy Olsztyna też przekazują dla nas meble, także dziękujemy bardzo za życzliwość mieszkańcom Olsztyna, którzy wspomagają osoby potrzebujące. W tej chwili najbardziej jest nam potrzebna odzież męska, obuwie męskie, też osoby korzystające ze wsparcia naszego ośrodka dopytują się o pościel, o drobny sprzęt A G D, również potrzebne są talerze, kubki, także bardzo chętnie te wszystkie rzeczy przyjmujemy. Te rzeczy można dostarczyć do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Piłsudskiego sześćdziesiąt jeden A.
Jeżeli chodzi o meble, ponieważ nie mamy dużego magazynu, więc prosimy o kontakt telefoniczny i my będziemy wtedy bezpośrednio już kontaktowali z osobą, która potrzebuje. Pamiętajmy, że osoby, które potrzebują wsparcia naszego, to też oczekują, żeby ta odzież i była czysta i w dobrej jakości, także żebyśmy przekazując, wspomagając inne osoby, żebyśmy dawali też im radość, żeby te rzeczy, które zostały do nas przekazane, nie musiały trafić na śmietnik. Zadbajmy o to, żeby ta odzież była czysta, żeby była dobra, dobrej jakości.
Pani Joanno, zbliża się czas wiosennych porządków, czyli czas, w którym wyrzucamy dużo rzeczy z domu.
Niepotrzebne rzeczy nam mogą pomóc wielu innym osobom. Na przykład jedną z moich akcji jest garnek dla rodaka, czyli doposażenie domu rekolekcyjnego w Nowym Kawkowie. Tam bardziej potrzebne są sztućce, naczynia, kubki. Mogą być koce, pościele, tu już mam na myśli bardziej tych potrzebujących z okolic Olsztyna. Jeśli komuś się trafi, nie wiem, mebel czy wersalka, też jeśli się z nami skontaktuje, no to ja mam zgłoszone zapotrzebowania. Tutaj wymagałoby oczywiście więcej nakładu, bo trzeba by było to przewieźć. I ubrania też możemy, bo mamy jeszcze inną jakby fundację, z którą współpracujemy, którym, gdzie tam przekazujemy takie rzeczy.
Często zdarza się tak, że podczas sprzątania wyrzucamy książki, no niestety tak się dzieje, a te książki też mogą być dla kogoś przydatne, zgadza się?
Tutaj najlepszym przykładem jest zbiórka yy, książka dla rodaka. Wszystkie, dosłownie wszystkie książki się przydały, bo nawet te zbutwiałe po prostu pojechały na makulaturę, a wszystkie pieniądze, które dzięki temu zostały zdobyte, zasiliły bibliotekę miejską i zostały zakupione dzięki temu nowe książki. Także nic się nie zmarnuje. <laughs>
Może powiedzmy parę słów o tej akcji dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli, choć chyba jest mało takich osób. Książka dla rodaka.
Książka dla rodaka to była akcja przeznaczona dla naszych rodaków z Kazachstanu. Była to zbiórka polskich książek dla nich. Przerosła oczekiwania wszelkie i pojechały książki zebrane też nie tylko do Kazachstanu, ale i do obwodu kaliningradzkiego, do paru miejsc na Litwie. Pojadą do, na Białoruś jeszcze, pojechały na Ukrainę i do Rumunii. <laughs> Już tyle tych miejsc.
Gdybyśmy chcieli przekazać jakieś stare garnki, sztućce bądź inne potrzebne rzeczy, to gdzie możemy to zrobić?
To znaczy stare, ale wszystko oczywiście musi być w dobrym stanie, no, żeby tu źle nie było to zrozumiane. To Nowe Kawkowo koło Olsztyna, dom rekolekcyjny. I tam, y, tam jakby zbieramy, a później zdecydujemy, co gdzie pojedzie, kogo wspomoże.
To pozostaje pytanie, jak się najprościej z Panią skontaktować, kiedy ma się mebel bądź coś innego.
No proponuję przez stronę w w w kropka fundacja dla rodaka kropka p l. Tam są wszystkie namiary kontaktowe.
Jak widzicie, jest wiele różnych okazji do pomocy, a wiosenne porządki nie muszą być tylko porządkami. Wystarczy tylko chcieć.